Dzień dobry, witam Was wszystkich w ten szczególny, świąteczny dzień. Dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Książki. Jedno z fajniejszych świąt, gdyż w związku z tym dniem ja zawsze sobie robię herbatę lub kawę, na, tylko na chwilę wpadam do kuchni, żeby coś przekąsić i spędzam czas nad lekturą. Yy, mam takie pozwolenie w domu i siadam i czytam. Nie ma mnie dla nikogo. Książka jest najważniejsza, dzisiaj jest jej święto. No i święto ogólnie czytelnictwa. W związku z tym świętem Biblioteka Narodowa publikuje zawsze dane o stanie czytelnictwa w Polsce. I tak, w Polsce przynajmniej jedną książkę w ciągu roku przeczytało czterdzieści dwa procent Polaków. Dużo, mało? Nie wiem. W każdym bądź razie, znaczy jak to nie wiem, no jest lepiej, wiem. Od y, sześciu lat pniemy się troszeczkę w górę. No i to jest plus. Jest, napawa to optymizmem. Ale jeżeli sięgniemy troszeczkę dalej w przeszłość, na przykład do roku bodajże dwa tysiące czwartego, to wtedy y, taką deklarację przeczytania jednej książki złożyło pięćdziesiąt osiem procent Polaków. Więc w, w odniesieniu do przeszłości jest gorzej, ale patrząc w przyszłość jest lepiej. Druga sprawa. Nadal wolimy, przynajmniej tak zdeklarowała większość w tym badaniu, wolimy papierowe książki. Papierowe książki wolimy. Mam dla Was jedną lekturę dzisiaj do polecenia, ale to o tym za chwilę. Trzecia sprawa, która jest istotna, co Polacy lubią czytać albo po jakie lektury najchętniej czy- sięgają. I tak, uwaga, Polacy uwielbiają kryminały. Z tego wynika, e, znaczy, to nie budzi sprzeciwu, że na pierwszym miejscu kto jest? Pan Remigiusz Mróz. E, miałem przyjemność przeczytać jedną jego książkę i na tym poprzestałem. Nie dlatego, że jest źle, czy by tam krytykować zaraz, czy nie, nie jest to w moich, moich zainteresowaniach. Nie, po prostu stwierdziłem, że po przeczytaniu jednej książki na tyle mi wystarczy, a w dalszej twórczości, czy też we wcześniejszej pana Remigiusza Mroza, myślę, że jest, dzieje się podobnie. No i tyle na temat pana Remigiusza Mroza i jego y, książek. Na drugim miejscu znalazła się noblistka, świetnie, Olga Tokarczuk. I tu już jest bliżej, tu już jest y, jakby ciekawiej się robi, jeżeli chodzi o lekturę. I tak później czytamy również Stephena Kinga, który jest cały czas popularny w tych badaniach, pojawia się, Jo Nesbo, I tam jeszcze wielu, wielu, wielu innych. Ale ciekawostką jest, że w tym roku na ósmym miejscu być może zdarzyło się tak, że miało na to wpływ, miała na to wpływ ekranizacja powieści Król. Znalazł się Szczepan Twardoch, jeden z moich ulubionych pisarzy, mój krajan ze Śląska. I to cieszy, to cieszy, to bardzo cieszy. Pewnie na to wpływ miało też również, właśnie miała ekranizacja jednej z jego powieści Król, która była też naprawdę niczego sobie, bardzo fajna. Obejrzałem i yy, chwalę, chwalę, naprawdę, chwalę twórców tego serialu. Ale oczywiście wolę, jak zawsze, książki. Yy, trzecia sprawa. Yy, czy smutniejsza? Yy, nie, nie smutniejsza. Ciekawostka. Yy, to już powiedziałem, że wolimy papierowe książki, tak, ale ciekawostką jest taką, że jedna trzecia Polaków, jedna trzecia Polaków, no to jest trzydzieści parę procent, nie ma, nie posiada w domu ani jednej książki. No to jest smutne, prawda? Ale to jest jedna trzecia. trzydzieści parę procent. sześćdziesiąt parę procent ma w swoim domu do pięćdziesięciu książek, pięćdziesięciu tomów, czyli fajnie. Natomiast mały odsetek, i ja chyba znajduję się w tym małym odsetku ludzi, którzy mają więcej niż pięćset tomów książek. No ja jestem w tej mniejszości, czuję się dumny, wyróżniony, ale zachęcam każdego, gdyż to jest fajna sprawa. Posiadać książki w domu, zawsze możemy po nie sięgnąć. One dają nam taką nie tyle aurę, ale taki, taki przyjemny klimat. Naprawdę, przyjemny klimat y, obcowania z książkami. Jak już mawiał Umberto Eco, tak, tak, jeżeli dobrze pamiętam, kto czyta książki, żyje podwójnie. I to jest y, druga sprawa, która no tak robi fajnie na sercu. No i co, z danych może tyle, bo y, co? Czas polecić wam jakąś lekturę, bo co, ale przerwa. <laughs> I tak, y, dzisiaj mam, przypomniałem sobie lekturę, którą, do której y, dzisiaj wróciłem w związku ze świętem. Chciałem sobie parę rzeczy przypomnieć. I tak mamy książkę. Tak, mm, widzicie? Widzicie, widzicie. Jego portret, opowieść o Jonaszu Kofcie, Piotra Derlatki. Jest to naprawdę świetna pozycja. Mały grubasek, ale tak się tylko wydaje, gdyż jest troszkę fotografii. Jest wiele o twórczości pana Jonasza Kofty. No i jest to postać niebanalna. Naprawdę niebanalna. Pan, który, który mm, tworzył, który poświęcił temu całe życie i który nie chodził na kompromisy. Naprawdę. Poza tym wiązało się to z Jakby to powiedzieć, z ciężkim życiem rodzinnym. Ucierpiała na tym rodzina, najbliżsi. Wiadomo, zdarzyło się tak, że bywały choroby, alkoholizm, uzależnienia. Ale jest to przede wszystkim pierwsza biografia kogo? Człowieka piekielnie zdolnego, inteligentnego ironisty, poety, szydercy, zdolnego do wychwycenia każdego paradoksu. I to te kilka słów powinno Was zachęcić do przeczytania tej książki. Jonasz Kofta jest, jeżeli zestawiamy na przykład panią Agnieszkę Osiecką, pana Wojciecha Młynarskiego, to właśnie w tej trójce jest Jonasz Kofta. Odszedł najszybciej z nich. W związku z tym pozostawił po sobie najmniej, ale jakie rzeczy zostawił, no to znamy. A tych, których nie znamy i ciekawostki, o których nie wiemy, dowiemy się z tej książki. Naprawdę polecam bardzo serdecznie. I co jeszcze można powiedzieć o tej lekturze? Może przeczytam tylko fragment, przeczytam tylko fragment z końcówki. Mówił o sobie, że jego warsztat twórczy to najtańszy długopis, bo często je gubi i parę kartek papieru zwiniętych w kieszeni, a najlepsze utwory pisze. Taki mały cytacik, który może zachęcić. I, no i nie wiem, ja skrom, moja skromna osoba też zachęca. Warto czytać książki jeszcze w związku z tym, że dzisiaj mamy Światowy Dzień Książki, a polecam bardzo serdecznie jego portret, yy, opowieść o Jonaszu Kofcie, Piotr Derlatka. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. No i czytajmy, czytajmy, żeby co roku te dane, te słupki rosły tam w Bibliotece Narodowej. I wtedy będziemy może i cieplejsi, spokojniejsi, uśmiechnięci bardziej na co dzień i mądrzejsi przede wszystkim, tak. Pamiętajcie, pamiętajcie, Umberto Eco mawiał, kto czyta książki, żyje podwójnie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło. Czytajmy.